To, czego się dowiesz, może cię zszokować, ale na zawsze zmieni sposób, w jaki wchodzisz w interakcję z dziewczynami. Kiedy skończysz ten film, będziesz wiedział, co naprawdę przyciąga dziewczyny i nie, to nie jest to, co mówią, że wielu facetów nie odnosi sukcesu z kobietami. A powód tego jest dość prosty. Jest to sposób, w jaki postrzegają kobiety od tysięcy lat mężczyźni. Podrywają kobiety, ale dopiero od niedawna jest więcej zamieszania i walki niż kiedykolwiek. I nie dlatego, że w przeszłości można było po prostu przerzucić kobietę przez ramię i zabrać ją do domu. Widzisz, że większość facetów traktuje dziewczyny zgodnie z tym, co mówią. Dziewczyny słuchają tego, co mówi, zamiast patrzeć na to, co robi. To jest największy błąd, jaki chłopak może kiedykolwiek popełnić. Większości facetów brakuje nawet najbardziej podstawowego zrozumienia kobiecej natury i dlatego zawodzą. Czy kiedykolwiek zastanawiałeś się, dlaczego nikt nie nazywa kobiety kobietą, która dotrzymuje słowa? Jest powód, dla którego nikt tego nie robi. Nie dlatego, że wszystkie kobiety są kłamczuchami lub nie można im ufać, ale z powodu jej kobiecej natury. Jej ruchy nie zawsze można wytłumaczyć racjonalnym umysłem. Kobiety słuchają sposobu, w jaki coś lub ktoś sprawia, że czują się kobieca. Energia płynie i dynamiczna energia kobieca i męska są do siebie przyciągane i pięknie się uzupełniają. Najbardziej kobiece dziewczyny są przyciągane do najbardziej męskich facetów i odwrotnie. Niestety większości facetów nie tylko brakuje tego podstawowego zrozumienia kobiecej natury, ale także brakuje im wiedzy o ich własnym męskim rdzeniu. Częściej widzimy, jak faceci stają się i zachowują bardziej kobieco. Wielu z tych facetów nie jest naprawdę tak kobiecych z natury, ale zostali nauczeni. Ujawnienie tego faktu jest proste, jeśli facet zachowuje się kobieco, ale pociągają go kobiece dziewczyny. Wiesz, że jego zachowanie nie jest naturalne, ale wychowaniem dlaczego? Jeśli pociąga cię bardzo kobieca dziewczyna i ty sam sam zachowujesz się bardzo kobieco, odepchniesz ją jak magnes o tym samym biegunie. Gdy dwa magnesy są zbliżone do siebie, przeciwne bieguny przyciągną się nawzajem, ale podobne bieguny będą się odpychać. Innym ogromnym błędem popełnianym przez facetów jest stawianie swojej dziewczyny przed czymkolwiek innym, co jest również bezpośrednim wynikiem braku męskości i braku celu w życiu. Czy możesz sobie wyobrazić kobietę samotną w łóżku w nocy, fantazjującą o mężczyźnie, który ma obsesję na jej punkcie przez cały dzień, do tego stopnia, że jego misja nie ma nawet znaczenia? I podnieca ją mężczyzna, który ma potężną misję w życiu, mężczyzna żyjący z mocą i dążący do celu. Mężczyzna żyjący z mocą i na własnych warunkach. Mężczyzna, który chociaż jest podniecony przez daną kobietę, wie, że ma głębszy cel.
Oczywiście jej priorytetem jest przepływ miłości, twoim priorytetem jest twoja misja. Biegunowość jest tym, co powoduje pociąg seksualny, dlatego nadmierne skupienie się na niej nie jest męskie. Dziewczyny nigdy się do tego nie przyznają, ale w rzeczywistości chcą, abyś postawił swoją misję ponad nimi. Czy kiedykolwiek zastanawiałeś się, dlaczego kobiety lubią palantów? Są samolubni i skupiają się na własnym życiu, nie są potrzebujący i nie szukają akceptacji, jak typowy miły facet. Takie traktowanie, które jest raczej urocze u kobiety, ponieważ podkreśla przywiązanie i uległość, nie jest wcale urocze u faceta. Wiele filmów online nauczy cię szybkich sztuczek, aby przyciągać i manipulować kobietami, ale żaden z nich nie działa tak dobrze, jak prawdziwe zrozumienie tego, co zostało omówione w tym filmie. Przy okazji, jeśli chcesz awansować w życiu, nie zapomnij okazać trochę miłości, naciskając przycisk lubię to i subskrybuj. Do następnego razu.